Siemano kolano, ja jestem Olgierd ThePlayer, a dzisiaj sobie z Koksikiem jemy ciasto, jakie to było ciasto? Bakłażanowe?
Co? Ja tylko murzynka jem.
A no tak, murzynka. To jest murzynka. Całe ciasto mi zjadł! <laughs> Chłopie, co on robi?
Witam, jestem też ja, Piotrox.
O, Piotrox, siema.
A posłuchaj mnie, Olo, Olo, co ja będę dzisiaj robić? Co ja mam dzisiaj robić?
Nie wiem, ale pokażmy widzom jeszcze. Oczywiście IP serwera i Discordzik macie w opisie.
Ja wolę. I dodaliśmy rekrutację, więc jak chcecie, to na przykład jeśli chcecie dobrymi grafikami, to rekrut. Tam macie.
Jak umiecie robić dobre grafiki albo dobrze montujecie filmy, to możecie się zgłosić.
Ale Olo, ty będziesz płacił im coś?
Nie, za darmo będzie.
A po co?
Za darmo.
Będziesz im płacił.
Właśnie. To też jest za darmo. Więc nie wiem, czy... No ktoś musi to robić z pasji. Tak wygląda ten domek. Wykończenie sobie można samemu zrobić. Ogólnie musimy dokończyć to.
Czekaj. Jeszcze nie jest dokończony ten domek, patrz. Zrobię ci schody akurat takie do tego, do balkonu.
A no, dobra, jeszcze schody. Bo ogólnie my to robimy teraz na Creative'ie, ale my te przedmioty później usuwamy.
Ale posłuchaj mnie, ale ja ci to robię, patrz, tutaj jeszcze nie ma dachu, nie ma pokoi zrobionych. Gdzie ty jesteś?
No.
Chodź, idziemy.
Ja tutaj teraz robię takie coś fajnego.
Ta, widać ten, no jaka klatka.
To możecie...
Ty, lecę tam do ciebie, ten, Ola tam uwięzimy.
<laughs> Nie, zostawmy.
Dobra. To co? To jest taki dom. Za ile będzie ten dom do sprzedania?
A o jakim
Nie wiem, tak, ten, ja tak myślałem, żeby cena była od tego, od dwóch staków żelaza, ten, żeby były dwa staki żelaza lub jeden stak żelaza i pięć diaksów.
Aha.
To trochę tanio.
No to nie wiem.
No ale bez tego, bez okien i bez umeblowania.
Aha.
No wiesz, mogę umeblować, tylko że wiesz, dodatkowa.
A, dobra. Ale to chyba by był jeszcze jeden stack.
No nie, nie jeden stak, tylko jeszcze ten, dodać, nie wiem, 16 złota albo 5.
To 5 z 15.
I 16 żelaza.
Murzynka.
Murzynka. <laughs> Koksik to murzynka. Ty, musisz, wiesz, na Discordzie daj se nick murzynka. <laughs>
Klatka.
O Jezu, klatka. A to dla niegrzecznych widzów?
Nie wyjdziesz.
<laughs> Nie, tutaj to będzie do wynajęcia taki enchant fajny.
A, tu do wynajęcia enchant.
Olo, skacz!
No i on będzie za 20 bloków, że...
O, X Dominik!
I on będzie za 20 bloków diaksów.
Olo,
Co?
Tak, taki drogi enchant zrobimy.
Olo, skacz!
Za 20 diaksów? Za tyle?
Bo nie.
Ej, dlaczego X Dominik ma właściciela?
Nie wiem. Jak to jest
Ej, ej,
Właśnie.
właściciel?
ej, ej! Koks, bo on ma moderator, on ma chyba opa!
No.
Nie, on nie ma opa.
On ma opa, sprawdź!
Ty, co jest?
No nie ma.
Cheater na serwerze.
Peter na serwerze. Atakować go.
O, mam link. Murzynka je ciasto, murzynkę, albo murzynka je murzynkę i... W sumie murzynki jedzą murzynki, bo nie mają z czego żyć w Afryce.
Dobra, dajcie. <laughs> Jezus Maria. Jesteś złym człowiekiem.
Ja pierdzielę. Olgierd ThePlayer Pterodaktyl. Ale nie mogłem się powstrzymać.
No podaj linkacza.
Ej, dajcie mu degreda! Dajcie mu degreda!
Ale jakiego odcinka?
I?
<laughs> Przecież jeszcze odcinka nie jest nagrany. Ale my teraz nagrywamy. <laughs> Murzynka je murzynkę i nieporozumienia na serwerze.
Nie, to funny moment będzie.
Ej,
Mamy tytuł na odcinek, mamy tytuł.
widzowie, jak napiszecie w komentarzu śmiech, to przypnę, to Olo przypnie wam serduszko.
Poczekaj, dam all. Poczekajcie, napiszcie mu mój kanał, bo ja się utopię w wodzie zaraz.
<laughs>
Ja pierdzielę. Dobra, Olgierd ThePlayer. Dobra.
Dlaczego mnie ta murzynka rozdupia?
Bo murzynka to jest
No. Thank you!
Widzowie, jak napiszecie śmiech, widzowie, jak napiszecie śmiech w komentarzach, to Olo przypnie wam serduszko.
No spoko, przypnę, przypnę.
O nie. O nie, nie mogę. O jać. A nie ma live'a?
Ale my nie robimy live'a. Co za typ. Chłop myśli, że my live'a kręcimy na odcinku. Powaliło.
Live na odcinku, jeszcze lepiej.
O kurde, przeżyłem. Ty, tepnij mnie, ty.
Jakieś szoty chyba.
Murzynka, tepnij mnie, murzynka. Murzynka, która zjadła murzynkę, tepnij mnie.
<laughs>
Jezus, jesteś źli.
Dobra, ej, ty jak będziesz ty kiedyś robił kanał na YouTubie, to nazwij się <laughs> Murzynka je murzynka.
Olgierd ThePlayer. Jezus Maria, Olgierd, jesteś złym człowiekiem.
O matko.
Olgierd opowiada żarty o murzynach.
Ja nie mogę, ja już nawet nie wiem, jaki tytuł dać pod tym odcinkiem.
Nie mogę.
Przecież on jest piękny.
Ej, daj tytuł murzynka.
No właśnie.
Ja jem tylko murzynka, no co, masz problem?
Murzynkę powaliło i zjadła murzynka.
Uga, buga, ryczę.
Ja nie chcę przeklinać na filmie, błagam cię.
To jest?
Co się w tym momencie odwala? Ty, murzynka! Zjedz se murzynka. Poczekaj. Ja w sumie nie jestem murzynem, a ja mogę być murzynem.
Jezus Maria.
Ale przecież murzynka je murzynka. To ma różne znaczenia.
Nie.
<laughs> Murzynka je murzyna. O, murzynkę, a murzynka i murzyna. Nie, nie mogę, duszę się. <laughs> Nie no, piękny odcinek, a myślałem, że mi dzisiaj nie wyjdzie.
O Boże.
O właśnie, oddychaj, oddychaj. Dom do wynajęcia, Dominik, dom do wynajęcia. Tylko troszkę trzeba młoteczkiem postukać i będzie git.
Chcesz kupić?
Ty, czemu mnie odpycha? <laughs>
Nie wiem.
Ja nie mogę, bije mnie coś.
No ja cię.
Jakieś duchy mnie atakują. Murzynka, to chyba ty. A nie, to jest...
<laughs>
Latacz! Latacz! <laughs> Niebieski latacz! Z zielonymi oczami. Co to za smok?
No to to jest Devastor.
Jaki pastor? Pastora to ja mam w kościele.
Jaki pastor?
<laughs>
To nie pastor.
Ja ci mogę.
Nie no, nie wiem.
Dobra, ja cię tepnę.
A Dominik jest normalny teraz. Nie jest właścicielem.
Teleport. Kurde.
<laughs> Tepnął się.
Siema.
Klocek.
Dobra. Widzowie, i tym akcentem razem z Murzynką i Piotroksem i X Dominikiem kończymy ten odcinek.
Kończymy.
No. I ja już bym chciał powiedzieć tylko jedno słowo.
Jestem budownikiem. Ej, poczekaj, ale poczekaj.
Poczekaj. No.
Poczekaj.
No co?
O. Posłuchajcie mnie, widzowie. O, zniszczyłem blok.
Ej,
No dawaj,
<laughs>
chłopaki!
Murzynka, mów.
Chłopaki, bo ja już kończę.
Jak chcecie, wybuduję dom.
Ej, chłopaki!
Mogę wam wybudować dom, tylko piszcie jaki.
Chłopaki!
W Minecrafcie.
Dobra.
Chłopaki, ja już...
I tym akcentem jeszcze chłopaki nam wołają, że już kończą.
Ja,
To pa!